Dzień dobry, oglądacie rozmowy Strajku, a dzisiaj na tapecie bardzo aktualny temat transformacji energetycznej, odchodzenia od węgla i tego, czy w ogóle musimy odchodzić od węgla i jeśli tak, to jak to zrobić sprawiedliwie. A w poszukiwaniu odpowiedzi na te bardzo ważkie pytania pomoże nam dziś Urszula Kuczyńska, ekspertka od energetyki, a poza tym członkini partii Razem.
Dzień dobry. Tak jest.
To jak, musimy odchodzić od węgla czy nie? Bo rząd nas przekonuje, że właściwie możemy jeszcze z niego korzystać przez wiele lat.
Zacznijmy od tego, że od polskiego <laughs> węgla to myśmy już odeszli, dlatego że zużycie polskiego węgla w polskiej energetyce spada konsekwentnie od lat. Natomiast rośnie import węgla głównie z kierunku wschodniego, czyli z Rosji i z Ukrainy. Więc od użycia polskiego węgla żeśmy już naprawdę praktycznie odeszli, a że od spalania węgla i brunatnego, i kamiennego potrzebujemy odejść, co do tego nie ma absolutnie żadnych wątpliwości.
To dlaczego polski rząd nie słucha takich głosów?
Polski rząd, wydaje mi się, że słucha takich głosów, natomiast zupełnie nie ma pomysłu na racjonalną i sprawiedliwą społecznie transformację energetyczną, dlatego że debata spolaryzowała się wokół tak naprawdę wszystkiego albo niczego i mnóstwo rozwiązań, którymi już w tej chwili dysponujemy, tak jakby wypadło z szerokiej debaty i rozmowie o energetyce.
To spróbujmy je przywrócić może tej debacie. Jakie to rozwiązania, gdzie już się sprawdzają i co z tych zagranicznych doświadczeń nadaje się do adaptacji na polski grunt?
To jest, bardzo bym chciała, żeby takie pytania zadawano częściej. Zacznijmy od tego, że każda osoba w jakikolwiek sposób związana z energetyką powie Wam, że nie ma energetyki bez kosztów. Więc opowieść o wspaniałym świecie i o tym, że wszystko będzie wspaniale, jeśli nagle przejdziemy na 100% odnawialnych źródeł energii, ona też nie do końca jest prawdziwa, dlatego że również odnawialne źródła energii wiążą się z kosztami środowiskowymi. To, że my widzimy je w mniejszym stopniu, ponieważ na przykład metale ziem rzadkich potrzebne do produkcji odnawialnych źródeł energii, takich jak panele fotowoltaiczne czy turbiny wiatrowe, no ich nie pozyskuje się w Europie, prawda, tylko w Azji i w Afryce, to nie znaczy, że tych kosztów środowiskowych nie ma.
Po prostu kto inny je ponosi.
Ponosi je kto inny, one są ukryte przed naszym wzrokiem tak naprawdę, więc tak naprawdę eksportujemy niejako nasz problem, kupując sobie czyste sumienie.
I na przykład doskonałym przykładem tego była akcja Greenpeace'u. Nie wiem, czy kojarzysz, było w mediach bardzo głośno w pewnym momencie, jak Greenpeace zaaresztował statek z węglem w gdyńskim porcie. To bardzo szybko ucichło w momencie, kiedy okazało się, że był to węgiel z Mozambiku, tylko nie był to węgiel przeznaczony do spalania w elektrowniach, tylko był to antracyt. Antracyt, który jest właśnie minerałem koniecznym do produkcji odnawialnych źródeł energii.
Mhm. No dobrze, ale tak, węgla nie możemy dłużej spalać, bo widzimy tego efekty też wdychając powietrze nad Polską.
Tak jest.
Nie możemy też wierzyć, że odnawialne źródła energii są takie zupełnie nieszkodliwe. Ale co mamy robić w takim razie tu w Polsce?
Przede wszystkim tu w Polsce musimy zacząć reagować i zacząć działać już teraz. W sensie, skoro nie zaczęliśmy tego robić wczoraj, to drugi najlepszy moment jest właśnie dziś. I uważam, że powinniśmy się oprzeć na rozwiązaniach sprawdzonych, rozwiązaniach rekomendowanych chociażby przez Międzynarodowy Panel do spraw Zmian Klimatycznych przy ONZ-cie i spojrzeć na kraje, i nie tylko kraje, bo też na przykład Ontario w Kanadzie, którym udała się głęboka tak zwana dekarbonizacja energetyki, a przez to częściowo gospodarki. W zasadzie udała im się przypadkowo i udała im się w latach 70., kiedy fala paniki antyjądrowej nie zmiotła jeszcze tego potężnego narzędzia dekarbonizacji właśnie tak naprawdę z powierzchni debaty publicznej. I mam tu na myśli właśnie Finlandię, mam tu na myśli Ontario w Kanadzie i mam tu na myśli Francję, która w latach 70. postawiła na rozwój sektora jądrowego i w tej chwili w oparciu o atom, w oparciu o energię wodną i odnawialne źródła energii ma jedne z najniższych emisji gazów cieplarnianych do atmosfery w Europie.
To jest droga dla Polski?
My nie jesteśmy niestety w tak komfortowej sytuacji, żeby móc rozwijać wielkoskalową energetykę wodną, bo jesteśmy krajem nizinnym i krajem równinnym.
Mhm.
Nie mamy dużych różnic wysokości, a projekty wodne, czyli na przykład elektrowni szczytowo-pompowych, wiążą się też z dużymi kosztami środowiskowymi. Natomiast zdecydowanie możemy rozwijać energetykę wiatrową na morzu, czyli tak zwany offshore. Zdecydowanie możemy rozwijać energetykę wiatrową na lądzie i zdecydowanie powinniśmy rozważyć atom jako element pozwalający na stabilizowanie systemu.
Co to znaczy w praktyce? Czyli główne źródła energii miałyby być gdzie indziej, a elektrownia atomowa odgrywać taką rolę zabezpieczającą? Dobrze Cię rozumiem?
Troszkę tak, tylko to oczywiście jest wszystko jeden system, to nie jest tak, że one są gdzie indziej, one są wszystkie połączone w jednym systemie, bo coś, o czym bardzo często się zapomina, to fakt, że każde odnawialne źródło energii z punktu widzenia operatora systemu przesyłowego jest źródłem energii, które nie pracuje stabilnie, nie jest tak zwaną mocą dyspozycyjną.
Mhm.
Wiatr pracuje wtedy, kiedy wieje, słońce wtedy, kiedy świeci, a wtedy, kiedy nie świeci, kiedy nie wieje, nadal potrzebujemy produkować prąd, tak? W sensie mojej lodówce nie wytłumaczę, że...
Że przestał wiać wiatr nad morzem i...
Dokładnie. Dlatego fakt, że przybywa źródeł niestabilnych i niedyspozycyjnych w systemie, musi być równoważony tak naprawdę wprowadzaniem rezerwy systemowej, czyli odpowiednią, ekwiwalentną mocą, która może pracować wówczas, kiedy nie działają te niedyspozycyjne, niestabilne źródła energii.
Mhm.
I atom się w tym momencie doskonale sprawdza. Sprawdza się też doskonale gaz ziemny. I de facto ta niemiecka transformacja energetyczna, słynna niemiecka Energiewende, tak naprawdę to jest ogromny rynek rozwoju dla gazu ziemnego.
No właśnie, byłaś na proteście w Philippsburgu pod elektrownią atomową, sprawną, taką, która mogłaby jeszcze długo pracować bezawaryjnie. Została ona zamknięta, tymczasem teraz docierają do nas z Niemiec informacje o otwieraniu od nowych elektrowni, które będą opalane węglem brunatnym, węglem kamiennym. I o co tutaj chodzi? Bo słyszymy też w Polsce, że to Unia Europejska popycha nas do transformacji energetycznej, a tymczasem wiodące państwo w Unii zdaje się zmierzać dokładnie w inną stronę. Jak to rozumieć?
To jest całkowita hipokryzja polityki niemieckiej i ja nie sądzę, żeby ona wynikała ze złej woli. Mnie się wydaje, że to naprawdę jest kwestia absolutnej dezinformacji, która konsekwentnie tak naprawdę prowadzona jest od lat 70. I
To jest ta panika przeciwatomowa, o której wspomniałaś?
tak, mówię o antyatomowej panice między innymi, bo Niemcy sami już się zaczęli orientować, że coś z tą Energiewende jest mocno nie tak w momencie, kiedy wyłączany jest Philippsburg, Wchodzi do sieci Datteln 4, czyli ogromny blok energetyczny opalany węglem kamiennym, ale mało tego, kiedy też przychodzi rura <laughs> ogromna, czyli Nord Stream 2 i nagle współszef Europejskich Zielonych, Thomas Waitz, ogłasza, że gaz ziemny to doskonałe paliwo przejściowe i wszystkich nas uratuje. No, ono nas po pierwsze nie uratuje, po drugie nie jest wspaniałym paliwem przejściowym. Jest paliwem, a i owszem, natomiast nie jest lekarstwem na katastrofę klimatyczną, która no, dzieje się na naszych oczach.
Greta Thunberg występowała niedawno na Światowym Forum Ekonomicznym, była w Polsce, przyglądała się elektrowni w Bełchatowie, rozmawiała też z przedstawicielem Związku Zawodowego Górników Jerzym Hubką, który wydał mi się o wiele bardziej otwarty na dyskusję, na poszukiwanie jakichś rozwiązań niż nasze polskie elity, które się, tak jak powiedziałaś, zaklajstrowały w tym wszystko albo nic. I tym bardziej zrobiło mi się przykro, kiedy zobaczyłam, jaki hejt popłynął w stronę tego człowieka, później ze strony jego własnego związkowego środowiska. Ale czy jak patrzysz na działalność Grety Thunberg tak w szerszym kontekście, to co o niej myślisz?
Myślę, że każdy ruch potrzebuje swoich ikon, tak?
Mhm.
Że to akurat jest Greta, okej. Ona ma prawo mówić w imieniu pokolenia, które de facto po swoich rodzicach dziedziczy świat <laughs> na, że tak powiem, granicy katastrofy, tak? Więc ja rozumiem, dlaczego tak jakby ona została głosem tego pokolenia. To, co mnie dziwi najbardziej, to absolutnie nieproporcjonalnie agresywna krytyka wobec Grety, opierająca się właśnie o to, że powinna siedzieć w szkole, że jest za młoda i tak dalej. I wydaje mi się, że to, o czym mówisz, czyli na przykład otwartość ludzi, takich jak pan Hubka właśnie, tutaj zderza się troszkę z grą interesów. Już interesów branżowych, interesów i lojalności politycznych, bo ludzie chcą rozmawiać. I ja też byłam związkowczynią, notabene też związkowczynią górniczą. I to faktycznie jest tak, że świadomość środowiskowa jest w ludziach. W sensie ludzie widzą, co się dzieje i że trzeba reagować, tak? Tylko właśnie ten ich niepokój, ta ich troska napotyka właśnie na taką geopolityczną układankę, bo no, w grę wchodzą ogromne interesy i ogromne pieniądze, tak.
Ogromne pieniądze. To co się stanie, jeśli nic nie zrobimy w Polsce z energetyką?
No, wkrótce trzeba będzie powyłączać wszystkie obiekty, czyli ogromną część floty wytwórczej, którą odziedziczyliśmy jeszcze po towarzyszu Gierku. I de facto będziemy importować energię w ogromnych ilościach od sąsiadów.
Czyli dobrze rozumiem, że od czasów towarzysza Gierka nic, żadnych większych inwestycji poważnych, zmieniających sytuację Polski w tym zakresie nie zrobiliśmy?
No tak naprawdę w polskiej energetyce niewiele się wydarzyło. Nadal opieramy się właśnie na tych zrębach systemu i na flocie wytwórczej powstałej w epoce PRL-u, tak.
I mamy czas to zmienić?
Nie mamy czasu, musimy to zmienić.
No właśnie, nie mamy czasu, a musimy coś robić. Chyba wszyscy już zauważyli, że w tym roku w Polsce nie spadł w ogóle śnieg, czyli z tymi zmianami klimatycznymi musi być coś na rzeczy. A zatem myślmy racjonalnie, szukajmy rozwiązań, słuchajmy osób, które tematyką zajmują się zawodowo i działajmy, bo czasu więcej już nie będziemy mieli. Dziękuję Wam i do zobaczenia.
Dziękuję serdecznie.